Hejka, witajcie w kolejnym odcinku ze Sowietów z Workers and Resources Soviet Republic. No i tak, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, dzisiaj rozbudujemy sobie przede wszystkim Rzeszów i musimy sobie trochę jakoś ułatwić z transportem robotników, ponieważ e, widzę, że naprawdę na tym przystanku tutaj na dworcu <laughs> jest, powiem wam, że no naprawdę dużo tych osób. Ostatnio też uruchom-, uruchomiliśmy drugą rafinerię, yy, którą no będziemy tylko, to będzie na tą Polskę, którą tutaj mamy, na te miasta rozdzielali, ale to w przyszłości jeszcze na spokojnie. Na razie tutaj biorą yy, tylko do tych kilku miast. Yy, a ta w Sanoku typowo rafineria, no to będzie szła sobie, z niej sobie zarabiamy pieniążki, także spoczko. Ostatnio też żeśmy zaczęli sprzedawać prąd. Wiecie, zawsze jakieś grosze z tego są. Zarobiliśmy w poprzednim też pięć tysięcy, tak średnio pięć tysięcy wychodzi, także w porządeczku. No i co? Pierwsze co, to musimy się zająć właśnie tym, aby może nową drogę poprowadzić. Na przykład właśnie tutaj, aby było łatwiej z Rzeszowa transportować tych ludzi. Tylko się zastanawiam, powiem wam, no możemy na przykład coś takiego zrobić, żeby to miało jakiś sens. Yy. Hmm. Rozumiem, że tu jest Sanok rafineria. Okej, okej. To nie. To zaraz zrobimy, <clears throat> to skasujemy, a sobie wybudujemy... O kurde, nie do końca jest tak, jakbym to chciał, ale coś takiego, aby droga sobie szła tu, prawda? I będzie sobie odchodziła tutaj. Dokładnie. I dzięki temu będziemy mieli, powinniśmy mieć szybciej w takiej drodze, nie będą takie jechali bokiem, bo to też było uciążliwe. Chciałem też zachęcić nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco z odcinkami, nic wtedy nie przegapicie oraz też tym wspomożecie kanał, za co naprawdę jestem wdzięczny. E, patrzę, no cały czas nic się nie pojawiło, na razie te zisy możemy spokojnie cztery uruchomić. E, także weźmiemy sobie od razu tak, stąd ładujemy tylko robotników.
Jedziemy sobie tu, wyładunek i dobrze by było, aby tutaj wjeżdżali. Także tego uruchamiam, tu kopiuję i lecimy z tym na maksa. No proszę, nawet widzę, że... Ee, o, spoko, wreszcie pojechali, także to działa bardzo dobrze. O, to mi się podoba, bardzo ładnie. E, tutaj tą masę bitumiczną sobie też robimy, no w sam raz powiem wam, bo ludzi najwięcej tutaj będzie potrzeba. Okej, tu powinno to się rozładować, no i na pewno musimy zrobić więcej domków, mieszkań. Zastanawiam się tylko, które by tu porobić. Myślę, że te będą spoko. I sobie to zrobimy, no na przykład tutaj. Nie można, za mała odległość. Zbyt duże bezrobocie, no właśnie, dlatego trzeba będzie z tym pocisnąć, aby zniknęło to bezrobocie. Tu sobie też możemy zrobić. Okej, gdzie by tu jeszcze im dać blok? Okej, tu też może być. Tutaj tak samo. Okej. No i tutaj w sumie też. Dobra. Także na razie póki co. Okej, okej. Zbyt duże bezrobocie. No ja wiem. Tutaj. O kurde, sześćdziesiąt aż bezrobotnych. No to rzeczywiście dosyć... Dosyć sporo. W ogóle jak tu policja działa jakaś? Służba bezpieczeństwa? No jest komisariat. Co prawda przydałoby się im kupić jakieś samochody. Z tego co tutaj widzę. Okej, niech będzie. A tych, no cóż, musimy jak najszybciej ogarnąć. Niektórzy tutaj trochę już czekają. Dobra, i sobie jeżdżą. No zobaczymy, zobaczymy. Oni i tak widzę, że jadą tą stroną, ale oni mogą jeszcze do innych... No nic, zobaczymy, jak to będzie. Na razie mamy już trzysta osób. Mam nadzieję, że to wszystko zostało uruchomione tak jak być powinno. No, wydaje mi się, że tu szybciej to powinni jeździć. No zaraz sprawdzimy, powiem wam. Zaraz sprawdzimy. Tu jeżdżą póki co inne ciężarówki, czyli autobusy. Ciekawe.
Trochę hajsu poszło na to, nie powiem, ale no zobaczymy. No, najwięcej ta stal niestety kosztuje. Niska lojalność. Co tam się dzieje w Lublinie? Jest też tak? Tak parę osób. Ale mają tutaj dostęp do tych rzeczy, także zobaczymy. Tak to luzik. Już jest mniej tych osób. No jadą, nie jadą. Dobra, pojechali, widzicie? Czyli dobrze. Spoko. O, no i od razu, zobaczcie, prawie pięćset osób tu pracuje. Także bardzo dobrze. No w razie co, jest możliwość chyba tutaj pracy. Problem z zasilaniem, no bez przesady. Jeszcze możemy sobie tutaj zrobić um, jakąś... Kurde, no akurat pechowo, że tutaj nie mam jak tego zrobić. No chyba, że obniżę troszkę ten teren. Może jakoś w cudowny sposób. Ale tak widzę, że... O, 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 powiem wam, jest taka szansa. Okej. Okej, dobra. I teraz mają. Także dobrze, w razie co będziemy sobie... Brakuje ropy. No to jest też hitowe, bo w razie co jeszcze... Aha, no dałoby się to jakoś podłączyć, byśmy najwyżej mieli więcej. Jeszcze byśmy mogli więcej wtedy chyba zarabiać. Mm. Może by tak zrobić. Tylko ile tutaj mamy? Tak maksymalnie trzydzieści. No, mamy tutaj czterdzieści. Tylko problem z prądem, nie? Tak to bywa z tym. Byśmy musieli zrobić osobną znowu. No właśnie, to ze wszystkich stron to idzie. Jakoś dwa podłączyć. Nie tak prosto. Dobra, bo tutaj co? Wszystko wchodzi sobie. A, jeszcze... Mm. Nie, no to wchodzi, dobra. To w takim razie można by było jeszcze zrobić, powiem wam, z jedną spokojnie. No bo to... To ma trzy, wszystkie podłączone, nie? Ale, no chyba, że to wychodzi. Nie, no to wchodzi, ewidentnie tutaj. Więc jeszcze można by było spokojnie zrobić. Także myślę, ludziska, że sobie to zrobimy.
Szczególnie, że no brakuje tej ropy. Gdzie to mamy? Kiwon. Mm. trzydzieści osiem, no dobra, niech będzie. osiemnaście, dwadzieścia trzy. Gdzie by tu im wybudować? dwadzieścia osiem. Dobra, niech też będzie jeden. I szesnaście. Trochę mało. To tu już jest więcej. Tu, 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 tu. trzydzieści. O, dobra, tutaj może być trzydzieści osiem. Dobra. Działa, działa. No to fajnie, dobra. Mm, możemy zrobić teraz tak, że to wszystko weźmiemy sobie w jedno. Mam nadzieję, że jakoś nam to uda się zrobić. Niech będzie na razie coś takiego. Okej. O, dobra. I teraz to, to nawet górą poszło, no ale już tego tu czterdzieści koła ponad, no ale nic, powiem wam, że to się zwróci. O, a ten czemu nie działa? No nic, dobra, niech będzie w ten sposób. Mam nadzieję, że to się da jakoś połączyć tutaj w miarę. Okej. Dobra. Jest, dobra. Mamy to. I teraz chciałbym dołem do tego. Jak to nakładająca się konstrukcja? Nie rozumiem. No bez kitu. Oj. Ale nie, dobra. Byleby to tylko dobrze złapać. Okej. I czemu jest kolizja z budynkiem? Okej, no dobra. I teraz powinno to chyba działać. Mam taką nadzieję przynajmniej.
Brak materiałów do transportu? No co oni? Nie no, chyba idzie. Mam taką nadzieję, że to zrobiłem dobrze, ludziska, bo bym się wkurzył, jakby to wszystko poszło na marne. Mamy trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć i dwadzieścia osiem. No to zawsze wiecie. Trochę tego idzie, ale pod ziemią, no nie no dobrze tu to jest połączone. Idzie, idzie, idzie pod tym. Dokładnie i tu. Także mam nadzieję, że to... O, teraz idzie lepiej. Będziemy... O, przyspieszyło. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Zakończono badania. O, też spoko. Idziemy do przodu z technologią. Możemy troszkę zwiększyć. Jak tam z... Troszkę bezrobocie nam spadło. No dobrze, by się uczyli. Weźmiemy, zobaczymy jak tam w tym Rzeszowie i co, nadal macie tyle ludzi? sto pięćdziesiąt. Za mało strażników w więzieniach. No jedzie kolejny autobus. Dobra, wiecie co? Jeszcze kupimy. Jeszcze kupimy sobie nawet z dwa, aby to działało. Yy, Przemyśl, Sanok, nie, nie, nie. Zaraz. No i co, nie jeżdżą? Nie uczęszczają tutaj tą drogą? No kurde, dziwne, powiem wam. Tak jakby ta droga w ogóle była niepotrzebna. Nie wiem, czemu tak to zastosowano. Z Rzeszowa, z dworca do Sanoka i no właśnie. No nic. E, dobrze by było też jakąś polibudę tutaj zbudować w, w Przemyślu. Myślę, że to jest dobry pomysł. Nawet tutaj niech będzie. Myślę, że jakoś, jakoś się tutaj przyzwyczają do tego. O, dobra. No żeby nam się kształcili, bo tutaj też jest dużo osób. Tu mamy dom dziecka. No tutaj też ładnie, dużo, dużo jest. Okej. No i ładnie, dobrze, dobrze. Raport gospodarczy, no to akurat na, na minus. Okej, bezrobocie też się zaczęło zmniejszać. Aczkolwiek, no ludzi <laughs> też tutaj jest trochę. No ewidentnie powiem wam, że Rzeszów przeszedł moje wszelkie tutaj oczekiwania, jeśli chodzi o ilość robotników.
Nie no, jeżdżą tutaj, dobrze. Bardzo ładnie. Tylko droga tu jest. A, już wiem czemu, dobra. Możemy zrobić tak, żeby o, w ten sposób było. Teraz im ułatwię trochę pewnie. Będą sobie cofali. O, no. No nie, no nie są głupi, wiedzą jak jeździć, także... No naprawdę dużo ludzi. Tutaj mamy po czterysta ponad. Yy, jakby to sprawdzić, te zarobki. No za paliwo... A, bo to jest ten rok. A wszystkie? Okej, no musimy się przekonać to z czasem, ale powiem wam, że i tak ładnie żeśmy już zarobili. No to paliwo i masa idzie nieźle. Żywności, coś tam sobie zarabiamy. Ale spoko. Zajmiemy się pewnie w przyszłych odcinkach bardziej tym, żeby to mocniej działało. Tutaj też widzę, że troszkę jest tych ludzi. Masę bitumiczną oni sobie sprzedają, także jeżdżą i nie ma z tym problemu. No zobaczcie, jakie tu są korki właściwie. Jest ogrom tych ludzi. Nieźle, nieźle, naprawdę. No, z czasem będziemy pewnie z Rzeszowa jeździli do Lublina. Mm, też, bo no cóż, troszkę jest tego. Oj, ładnie tej żywności zrobili. Ładnie, ładnie. O, ci już tutaj widzę wyruszyli. No niestety, mamy rok pięćdziesiąty. Także zanim będziemy mieli to, co bym chciał, to troszkę minie, ale pewnie rewolucję przeżyjemy tutaj yy, gospodarczo-rolniczą wspólnie. Ładne te zakłady spożywcze, naprawdę niezłe. Dostępny nowy typ pojazdu, ok. Na razie sobie tak jeżdżą. Eee, no cóż, zastanawiam się, co byśmy tutaj dalej mogli pobudować. Jakie tutaj plany na to wszystko porobić. Czy coś tutaj mamy w ogóle jeszcze blisko? Boksyt jest tylko w jednym tym miejscu. Ropę. Ciut ropy jest nad Wrocławiem. Okej. I żelaza mnóstwo jest w Bełchatowie. Czy tam w Łodzi tutaj akurat na środku. Też warto to mieć na uwadze. No i węgiel. O, tutaj też w miarę blisko jest, widzicie. Kurczę, jakbyśmy, jakbyśmy tutaj zrobili nawet jeszcze jedną, jedną kopalnię. No, ta kopalnia by tutaj sobie jakoś funkcjonowała, muszę przyznać.
To też by było, nie byłoby głupie i byśmy mogli sobie nawet spokojnie tutaj do portu jakiegoś na Wisełce przesyłać. Ciekawe. Co my tutaj jeszcze potrzebujemy do zakładów chemicznych? No, widzę, że zakłady chemiczne też tutaj trochę... O kurde. Opowiem wam, że solidne tu są zakłady, które też by nam mnóstwo dawały. No, kasy, kurde, by było. Można by było zrobić jakąś petrochemię, coś takiego. Tylko tak, żwir. Żwir jest problematyczny, bo nie wiem, powiem wam, yy, skąd to też wziąć. W sensie... Mm, nie wiem, czy tutaj na płaskim, ale wiem na pewno, że na wysokościach, na przykład tu w górach, to... O, to tutaj to jest. Tak samo jak... Yy, tutaj też <laughs> widzę, że nie ma. O kurde. No z tym żwirem to widzę, że trochę lipa. Gdzie my tu mamy najbardziej coś, cokolwiek? Wszędzie zero mamy. Także to też troszeczkę będzie utrudnione. Znaczy, powiem wam tak. Możemy spokojnie przerabiać, yy, z, z, brać kamienie i na żwir i tak dalej, nie? Także, no to akurat żwir nie, nie jest jakiś drogi. Ile tam ten żwir kosztuje? Żwirek kosztuje dziewięć, no to to jest tak naprawdę nic. To już, no drewno dobra, tańsze jest, ale drewno byśmy mogli sobie też jakoś tam zdobywać. Patrzę, co tutaj byśmy mogli, na ile, co, co tak dużego można by było, bo tak, drewno, ropę jeszcze trzeba by było. I płody rolne, no to, to jest akurat. Ale powiem wam, że takie coś to by nam mnóstwo tutaj dawało, byśmy mogli spokojnie pociąg podłączyć i by było z tego ogrom pieniędzy. Także, no kto wie, jak to zrobimy. Trzeba by było na pewno zwiększyć ilość tych płodów tutaj rolnych, czyli zrobić więcej pól. Ale to myślę, że zrobimy może sobie, jak już będzie więcej, jakaś lepsza troszkę technologia z tym, pójdziemy do przodu. A póki co jeszcze się zastanawiam, co my byśmy mogli zrobić. No alkohol to ok, yy, hodowlę zwierząt, zagroda, rzeźnie, ubrania, tkaniny. No tkaniny, powiem wam, to też nie jest głupie. Patrzę, ile tego wychodzi, no nieźle, nieźle.
Tartak, też widzę, że można by było drewno zbierać, chociaż to jest mało opłacalne, ale... Dobra, co my następne tu zrobimy? A zróbcie tą telewizję póki co. Dobrze było czasowe podniesienie wskaźnika, to by się też przydało. No, tu trochę jest, widzę już tych osób, więc całkiem nieźle. Dobrze. No powiem wam, że trzeba będzie pomyśleć, co by tutaj zastosować. Ze węgla spoko, może przypłyną z tymi łodziami, to ciekawe, naprawdę tak wynikły z tego. Eee, z tymi cegielniami tutaj, no cóż, jest, jest jak jest. Hmm. Kasa jakoś sobie tam rośnie. No myślę, że na plus dużo z tym jest. Jakby to porównać w ogóle wszystkie. No zaczynają te słupki rosnąć, nie? Także spoko. No z energii też dwadzieścia sześć tysięcy. No ładnie, ładnie. Powiem wam, że na razie sobie z tym jakoś tam radzimy. Problem z zasilaniem. No kurde, tu się coś, co jakiś czas coś dziwnego dzieje. Nie wiem czemu. Taki jakiś błąd wyskakuje. W sensie, no prądu to powinno być. No przecież tu wszystko jest w porządku. Można by było oczywiście więcej ludzi do kopalni dać. To też w sumie. Tylko tyle, że ch- chyba właśnie, ale mamy tutaj, jak to się nazywa, nie siedziba partii, tylko remiza, blok cegły, urząd miasta. Dobra. Sprawdźmy. Bezrobotnych jest tylko trzydzieści siedem osób, także nie jest wcale tak jakoś tutaj źle. Sąd nie wydał wyroku, no z tym jest problem niestety, bo no nie wiem czemu w sumie. Przedawnienia inne, no tutaj robią te wykroczenia, ale zbrodnia, miejsce... O kurde, no nie wiem, dziwne to jest, dziwne. Trzeba by było chyba większy sąd zrobić, czy coś takiego. Niedobrze. Zrobimy, powiem wam. Jeszcze myślę, że te Katowice troszkę powiększymy, tylko trzeba będzie pomyśleć, do czego tych ludzi tutaj brać. No bo no w kopalni mamy, widzę, że na pewno no sporo można by było tu zrobić tych osób. Wrzucić, że tak powiem. W cegielniach już mniej. Mm, coś by się tu wymyśliła. W razie co, po prostu transportować ich. W ogóle Kraków mamy cały czas jeszcze, w którym to Yy, no, też by wypadałoby coś tu postawić. Tylko jeszcze nie wiem co, powiem wam. Ale te miasta, no, rzeczywiście będą potrzebowały jakieś miejsce pracy. Jakkolwiek to brzmi dziwnie, ale no, powiem wam, że trochę tego potrzeba tutaj. Na pewno też hutę aluminium sobie zrobimy. To też się przyda. Tylko jak to jest tlenek? A, chemikalia. No zobaczymy, zobaczymy. Czy chociażby boksyt, żeby sobie i w tlenek glinu i później ten tlenek glinu możemy już sobie... A, jeszcze jest przy tym węgiel potrzebny. O kurde. A węgla akurat... Tu jest dopiero węgiel. No nic, zobaczymy, powiem wam, ludziska, jakby to ugryźć. Propagandę radiową możemy sobie teraz uruchomić. Także no rozbudowaliśmy sobie ten Rzeszów. Powiem wam, że czekamy na tą wiosnę, już taką na lato w sumie. Tu widzę, że tych ludzi no, troszkę się zmniejszyło. Możemy sobie... O, możemy rozgłośnię radiową, fajnie. Ale ja bym chciał jeszcze wybudować na sam koniec odcinka Urząd Miasta. W ogóle tu jakie ładne mają. A możemy to postawić. Tak mi się wydaje. Albo... Czy ja potrzebuję to? Dobra, zwykły urząd już postawmy, bo <laughs> żeby nie było problemów. Weźmy sobie tu. Postawmy. No i w sumie w szybkim tempie dosyć. A, jeszcze tam żeśmy to zrobili. Spoko, jakieś szczepionki, coś, nie wiem, żeby nie było e, problemów. Jak tu to wygląda? Brak urzędu, brak danych. No zaraz będą. Już poleciało ile osób. O, jest. Widzicie, Rzeszów jest większy od Katowic tak naprawdę. Tutaj żeśmy tyle tego wybudowali, że szok. O, oczywiście tutaj na minusie jest forsa, ale to tylko dlatego, że yy, ci pracownicy idą gdzie indziej, nie? No ale dobrze, dobrze. Wiemy gdzie, co i jak. Także na luzie. Także co? Czekamy na wiosnę. Trzeba zobaczyć, jak tutaj, no, no tych płodów rolnych powiem wam, że no żywności sporo tutaj poszło. Trzeba będzie na pewno to zwiększyć. Jeszcze tutaj jest trzy pola, tutaj, tutaj i wtedy Zobaczymy. W razie co zrobimy jeszcze drugi kołchoz. Myślę, że na spokojnie w razie co. Muszę obliczyć, ile tego wychodzi. I powinno działać. Powinno działać. Znowu zrobimy średnie centrum dystrybucji. Prze- przekopiujemy. I wszystko do tego silosa, nie? I tu będzie naprawdę dobry handel, bo za żywność i za gorzelnię tu dostaniemy. Także no myślę, że na spokojnie jakoś to pójdzie. Także no. Możecie zostawić też lajka, zawsze to mnie też wspomoże i możecie śmiało skomentować, zawsze wszystkim odpisuję. No i co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka.